Nie można odłączać subkultury skinheadów od polskich stadionów, bo to tam się to super rozwijało, to się tam rósł ten ruch. A z kolei stadiony były takim miejscem wcześniej jeszcze, w którym można było wykrzyczeć nienawiść. W którąkolwiek stronę, przeważnie jeszcze jak cofniemy się do lat 80., no to ta nienawiść była do komunistycznej władzy i tym przedstawicielem komunistycznej władzy był ten policjant na stadionie. Czyli inaczej mówiąc, można było dać wpysk komunistycznej władzy poprzez zaatakowanie policjanta na meczu. I później rosła subkultura skinheadów na tychże stadionach, które po prostu były takie pełne agresji, które były, tu się zmienia Polska, wiele, wiele karier, wiele marzeń pada, dzieje się na naszych oczach transformacja, w której nie każdy się odnajduje i tu nagle się okazuje, że można zarazić nienawiścią całe stadiony.
100 milionów. Podcast o latach 90.